Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, jak donosi Jewelry Outlook, GSI, czyli Gemological Science International z Nowego Jorku, jedna z największych organizacji gemologicznych na świecie, zidentyfikowała diamenty syntetyczne w biżuterii, w której osadzone miały być diamenty naturalne i te diamenty syntetyczne właśnie były domieszane do diamentów naturalnych. Cały problem polega na tym, że to były diamenty o barwach brązowych. Jest to dosyć rzadko spotykane, z reguły diamenty syntetyczne poprawia się tak, żeby nie były brązowe, wtedy mają wyższą wartość, natomiast okazuje się, że w czasach, w których rusza na całego kampania reklamowa, która ma promować diamenty o barwach fantazyjnych i diamenty o barwach brązowych, tak zwane, nazwane wspólną nazwą Ombre Desert Diamonds. I okazuje się, że producenci diamentów syntetycznych znaleźli na to też sposób i usiłują mieszać diamenty syntetyczne z naturalnymi właśnie o takiej barwie brązowej. Jest to zasadniczo oszustwo, które wpływa na zaufanie konsumentów na rynku. No i bardzo dobrze, że GSI wykryła te metody. Oczywiście sprawia to znowu trudność dla gemologów. Wszyscy, którzy mają to, znaczy badają kamienie, muszą wykorzystywać zaawansowaną aparaturę badawczą, między innymi spektroskopię podczerwieni, można używać obrazowania Diamond View, można używać spektrometrii Ramana dodatkowo z imersją w ciekłym azocie i mając dopiero te wszystkie narzędzia, albo przynajmniej część z tych narzędzi, mamy potencjał, który pozwala na sprawdzenie biżuterii. Jest to dosyć trudne, jest dość duże wyzwania dla branży i sprawia, że sprawdzanie diamentów będzie się zawężało do ściśle wyspecjalizowanych jednostek, nie będzie mogło być robione gdziekolwiek. Do tej pory w branży panowało przeświadczenie, że diamenty o barwach brązowych, czy to takie bardzo jasne brązowe, czy seria brown, czy też fancy brown, że one nie są szkodliwe, po prostu, że ich się nie będzie zamieniać na diamenty syntetyczne, dlatego że nie ma Ponieważ one są tanie, w związku z tym diamenty syntetyczne były droższe niż te właśnie tanie diamenty brązowe. Natomiast w tym momencie, kiedy cena diamentów syntetycznych spadła o 98% średnio, okazuje się, że to nawet tanie diamenty o barwach fantazyjnych, brązowych stały się na tyle drogie, że opłaca się je zamieniać diamentami syntetycznymi. Trzeba uważać na to, co się kupuje, trzeba sprawdzać, żeby rzeczy, które się kupuje, były odpowiednio sprawdzone w wyspecjalizowanych jednostkach, bo inaczej można zapłacić za obiekty zdecydowanie zbyt dużo, a do tego być przekonanym, że się ma diamenty naturalne, a tak naprawdę ma się tylko tanie ich zamienniki. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.